Jeśli mówimy o wielkości boksów, to tak naprawdę regulują to przepisy, które mówią nam, jak te boksy powinny być wymiarowo dopasowane do poszczególnych koni, czy to do klaczy ze źrebakami, czy to do kucyków, czy do y, różnego wzrostu koni. Natomiast taką najbardziej rekomendowanym wymiarem dla nas, dla, dla koni sportowych jest wymiar trzy i pół metra na trzy i pół metra. Podkreślam, że jest to nasza rekomendacja naszej firmy, ponieważ uważamy, że no koń w kwadracie czuje się dużo, dużo lepiej niż w prostokącie, tak mówiąc w skrócie. Natomiast oczywiście bardzo popularne są boksy trzy na cztery metry, yy, spotykane trzy na trzy, głównie na zawodach bądź z braku miejsca. No i, i też często zdarza się, że małe boksy są robione dlatego, że konie większość czasu spędzają na pastwisku, często i gęsto też spędzają tam noce i te boksy trzy na trzy są tak naprawdę tylko takim pomieszczeniem na chwilę dla tych koni.